Czy znacie takie słowo kokonizm? Nowy termin, który poznałem, nie wiem, stworzony chyba przez dziennikarzy albo psychologów, nie wiem. W każdym razie trafiłem w prasie, w internecie na takie określenie. Nie pamiętam w jakim artykule, ale zapamiętałem, bo wpada w ucho. I przeczytałem artykuł i w sumie domyślałem się, że będzie, że będzie właśnie o tym, o czym myślałem, że będzie. Otóż kokonizm to jest taki stan, zachowanie u ludzi, którzy wycofują się od życia publicznego, od wychodzenia na zewnątrz. Wolą spędzać czas samotnie, najczęściej w domowych pieleszach, jak to się mówi potocznie, czyli zawijają się jak kokon w koc, biorą ciepłą herbatę z miodem. No i mając zasoby pewne, czyli pieniądze, po prostu jakiś dochód, być może z pracy właśnie zdalnej, mogą sobie pozwolić na to, żeby nie wychodzić z domu nawet całe tygodnie i niestety też miesiące. W Japonii jest taki, jest taka jednostka chorobowa, która powoduje do tego, że setki tysięcy młodych osób nie wychodzi z domu całymi latami. Dobrobyt i podejście rodziców, którzy bardzo kochają swoje dzieci, pozwala im na to niestety i powoduje to, że wiele młodych osób wycofuje się z życia społecznego, wycofuje się generalnie, żyje samotnie. No i ma różnego rodzaju problemy psychiczne z tym związane, z tym totalnym wyizolowaniem się, ucieczką, ucieczką od interakcji z innymi ludźmi, poszukiwaniem pretekstów do tego, żeby tylko i wyłącznie nie wychodzić z domu, ponieważ dlaczego? Dlatego, że świat na zewnątrz jest światem pełnym konfrontacji, ludzi, którzy mogą spowodować jakieś problemy, pewnego rodzaju reguł, według których nie chcemy żyć. Nie chcemy też się porównywać z innymi, nie chcemy być konfrontowani z rzeczywistością. Pobudzamy często sztucznie wydzielanie dopaminy poprzez dostarczanie sobie różnego rodzaju rozrywek, których dostarcza, dostarcza nam technologia, czego kiedyś nie było. Dopiero tak naprawdę radio, radio, wcześniej były książki od tysięcy lat, ale do książek tak naprawdę niewiele osób miało dostęp, tylko bogaci ludzie, no i ludzie, którzy potrafili, niewielki procent społeczeństwa, który potrafił pisać i czytać, miał dostęp do takich rozrywek jak książka. Ludzie spotykali się, żeby uprawiać różnego rodzaju rozrywki, wychodzili z domów. No i technologia doprowadziła do tego, że możemy sobie pozwolić na to, żeby nie wychodzić z domu. Dobrobyt też w pewnym sensie, w niektórych krajach, nie we wszystkich oczywiście, też ułatwił takie, takie życie. Może dlatego w Japonii bardzo dużo osób cierpi na tego typu syndrom.
W każdym razie bardzo wybrzmiał w mojej głowie to określenie kokonizm. Złapałem się na tym, że miałem w życiu takie właśnie fazy i zastanowiłem się, w jakim momencie mojego życia miałem takie fazy. Najczęściej pojawiały się w momencie, kiedy nie byłem zadowolony ze swojego życia, pewne plany moje się nie udawały. Wkurzało mnie to, że porównuję się do innych i moje życie wypadało dość blado w porównaniu do życia innych ludzi. Z drugiej strony też nie robiłem nic w tym kierunku, żeby to zmienić, bo wygodnie było żyć za te pieniądze, które mi wystarczały w zupełności do tego, żeby, żeby funkcjonować, nie pracować, tylko całymi tygodniami siedzieć właśnie pod kocem, zawinięty, udając, że się, nie wiem, jest chorym. Są różne wymówki, no czasami naprawdę chorujemy, ale nie, niektórzy ludzie lubią po prostu być wiecznie ofiarami, wiecznie robią z siebie schorowane osoby, ponieważ jest to dla nich wygodne. Jest to bardzo wygodne, ucieczka taka w strefę komfortu, gdzie nie trzeba mierzyć się z wyzwaniami, nie trzeba rozwiązywać problemów, chować głowę w piasek, mając nadzieję, że wszystko jakoś to będzie. No ale nie jest. Najgorzej, kiedy ten kokonizm połączy się razem z, ze złym odżywianiem, zupełnym brakiem ruchu. No i tutaj coś jest, bo Laki się, słuchajcie, coś tutaj jest, bo Laki się uaktywnił. Chodź, myszko, tutaj. O, piękne nieużytki tutaj, uwielbiam tu chodzić z misiem, a ciężko się chodzi, bo to nie ma ścieżek. No i osoby, które popadają w taki kokonizm, po jakimś czasie wpadają też w depresję, ponieważ w pewnym momencie muszą zderzyć się z tą rzeczywistością i to wyjście z domu jest o wiele bardziej bolesne. O, sarenki, widzicie? Jak pięknie. Trzy. Trzy sarenki. Jak spokojnie idą. Jeszcze jesteśmy w mieście, więc to jest na tyle wyjątkowe, że no tam widać bloki mojego osiedla, widzicie? A tu są trzy sarny. <laughs> Mogliście właśnie zobaczyć, jak wyglądają moje spacerki z Lakim. Często jesteśmy właśnie nieszczęśliwi, dlatego że podoba nam się ta strefa komfortu. Najgorsze jest to, kiedy taka osoba, która popadła w ten kokonizm, urządzi się w nim, w jakiś sposób zracjonalizuje to, stwierdzi, że świat na zewnątrz jest okropny, dam sobie radę, pracując przez internet. Prowadzi to do różnego rodzaju schorzeń, nie tylko kręgosłupa, ale też psychicznych. Pewnego nastawienia do ludzi, dość negatywnego. Te postrzeganie społeczeństwa zaczyna być skrzywione, tylko, tylko jednostronne. Zauważyłem to u siebie, więc zacząłem zmuszać się do wychodzenia. I zobaczyłem, że takie zanurzanie się w samych przyjemnościach, czyli zamawianie sobie pizzy, oglądanie fajnych filmów, nie wiem, kupowanie jakichś gierek drogich w internecie albo gra na PlayStation, czyli ciągłe dostarczanie sobie dopaminy, nie doprowadziła do niczego dobrego. Traciłem czas na grę w cywilizację całymi dniami i pamiętam, że straciłem wspaniały związek, o tym nagrałem już jeden film, nie będę powtarzał. Nic w mojej karierze się nie poprawiło, musiałem zmienić pracę, bo ciągłe chodzenie na L cztery, ucieczka, ucieczka w choroby do niczego dobrego mnie nie doprowadziła. I zobaczyłem, że takie poszukiwanie przyjemności sprawia, że frustrowałem się, kiedy pojawiały się w moim życiu jakieś przeszkody, kiedy pojawiały się w moim życiu jakieś niewygody. Zaczęły mnie irytować zwykłe kolejki w sklepie, że muszę stać dziesięć minut dłużej. Tak jakby stała się wielka tragedia, że po prostu będę musiał poczekać dziesięć minut, bo jest długa kolejka w Biedronce. Zacząłem wkurzać się na to, że metro nie przyjechało na Woliło. Musiałem iść parę przystanków na piechotę. No i to wszystko się zmieniło. Takie głupoty, takie głupoty się zmieniły w momencie, kiedy dostrzegłem, że w momencie, kiedy stawiam sobie przeszkody, w momencie, kiedy utrudniam sobie życie, staje się ono niewygodne, kiedy jem byle co, albo tanio, albo mało i kiedy muszę stać w kolejce, kiedy muszę przejść kilka przystanków metra na piechotę, to tak naprawdę zacząłem czuć się lepiej. I to jest paradoks właśnie. Wiecie dlaczego? Pewnie niektórzy z was już się domyślają. Stoicy nazywają to dobrowolną ascezą i ta dobrowolna asceza ma prowadzić nas do tego, żeby docenić tą przyjemność, którą mamy na co dzień, na wyciągnięcie ręki, ten kokonizm, po którym możemy sięgnąć, ale nie musimy, ponieważ nadmiar, nadmiar takich dobrych rzeczy prowadzi do hedonicznej adaptacji, przyzwyczajania się do wygód i przyjemności i w pewnym, w pewnym momencie tracimy już czucie, tracimy już wrażliwość na tą przyjemność. Nie bawi nas już to, nie smakuje nam już tak samo to sushi, które kosztuje sto sześćdziesiąt złotych codziennie albo dwieście złotych. Już nie smakuje tak samo jak na początku. To siedzenie całymi dniami przed Netflixem, przed ekranem telewizora też już nas nie bawi. Żaden serial nas nie interesuje, nie pobudza naszych emocji. To zauważamy schematy podobne, zauważamy mechanizmy emocjonalne, którymi posługują się twórcy takich seriali. Zaczynamy dostrzegać pewne paterny, które nadużywane powodują brak czucia zupełny, brak pobudzenia. I w pewnym sensie doprowadzamy do tego, że stajemy się już mało wrażliwi na wszelkiego rodzaju emocje. Ośrodek przyjemności jest totalnie zużyty. <laughs> Ośrodek dostarczania przyjemności jest totalnie zużyty. Chodźmy się tutaj pójdziemy.
I to prowadzi do tego, że nic nas nie cieszy, tracimy przyjemność z życia, tracimy poczucie szczęścia. Nic nie dostarcza nam jakiejkolwiek rozrywki, nic nas nie bawi i, i zaczynamy, niestety niektóre osoby zaczynają szukać mocniejszych bodźców, bardziej niebezpiecznych, czyli dostarczania sobie różnego rodzaju niezdrowych używek lub doznań. Nie wiem, szybkiej jazdy samochodem, kiedy wyjdą już w końcu z domu, albo piją alkohol, bo w końcu uzależniają się od pewnego rodzaju używek. Wiadomo, używki tak działają. W końcu doprowadzi do, do, to do destrukcji takich ludzi. I to jest właśnie niedobra, niedobry element tego totalnego zanurzania się w ciągłej przyjemności. Bo miałem kiedyś takiego sąsiada, słuchajcie, który prawie codziennie pił alkohol, ale był inteligentnym człowiekiem, nie był jakimś żulem. Normalnie mieliśmy na balkonie inteligentne rozmowy na temat filozofii, na temat literatury. I on mi powiedział, że jego stylem życia jest hedonizm. I często słyszałem kłótnie z jego partnerką, często widziałem, jaki był, jaki był smutny, jaki był sfrustrowany swoim życiem. Ciągle zmieniał pracę, nie był szczęśliwy, ale cały czas mówił, że jest szczęśliwy. I powiem wam szczerze, nie wierzyłem mu. Pewnego dnia powiedziałem mu, że hedonizm jest dobry tylko na krótką metę, ale bardzo szyb-, ale powoduje do szybkiego wypalenia i e, utraty wrażliwości na przyjemność, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Podobnie działa też tak zwany kokonizm, który nadużywany może prowadzić do totalnej destrukcji człowieka, jego celów, jego życia, jego planów życiowych, może zniszczyć jego relacje, niszczyć wszelkiego rodzaju marzenia. W efekcie może doprowadzić do depresji, która nieleczona może doprowadzić do jeszcze gorszych skutków. Więc przy-, szukanie przyjemności tak naprawdę w naszym życiu, kiedy cały czas szukamy przyjemności, nie jest dla nas zdrowe. Wiecie, co zacząłem robić? Zacząłem robić rzeczy odwrotne. Zacząłem szukać niewygody. Zacząłem cieszyć się, że uciekł mi autobus w Warszawie, jak nie miałem samochodu przez kilka lat specjalnie, bawiłem się w taki minimalizm totalny, to cieszyłem się, że autobus mi uciekł, bo mogę, będę mógł przejść się kilka przystanków. Zacząłem zauważać zalety tego, dlatego, że się zmęczę, dlatego, że schudnę, dlatego, że będę mógł posłuchać podcastu w tym czasie, będę mógł porozmawiać z kimś przez telefon, coś wymyślę, uspokoję się, rozchodzę jakiś stres, jakąś, jakąś troskę, która mnie męczy. Więc zacząłem czuć przyjemność w tej niewygodzie. Więcej, kiedy byłem porządnie zmęczony, bardziej doceniałem tą kanapę i ten mój kokonizm, którym zanurzałem się tylko na jeden wieczór. No i zacząłem szukać niewygód, krótko mówiąc, czyli przeszkód wszelkiego rodzaju. Co jeszcze robiłem? Nie biłem się za to, że Jem coś skromnego, ponieważ zacząłem oszczędzać pieniądze, nie wydając na drogie rzeczy w restauracje, na drogie restauracje, na smaczne posiłki. Przestałem zamawiać jedzenie, zacząłem robić zakupy. Jadłem proste posiłki, proste rzeczy, mało składników, tak jak stoicy mówili, że dieta stoicka to jest dieta bardzo skromna, w sensie takim, że im mniej na liście jest, tym lepiej. A dietetycy mówią, że im mniej też na składzie produktu jest, to też jest tym bardziej zdrowy, jeżeli chyba pod warunkiem, że nie jest to sam cukier lub sama mąka, albo sam tłuszcz. Mam też znajomego, który co jakiś czas uprawia bushcraft ze swoimi znajomymi, nawet zimą jeździ, mimo że jest zamożnym człowiekiem, pracuje na stanowiskach, ma własny biznes, osiągnął sukces, ma grupę znajomych, którzy tak jak on osiągnęli sukces w życiu, można powiedzieć, że są milionerami, ale on raz na jakiś czas zbiera się z nimi i zimą jeżdżą biwakować na mrozie. Zawijają się w hamaki, w takie specjalne śpiwory ciepłe i śpią przy minus dziesięciu stopniach, rozbijają obozy, budują szałasy w lesie i uprawiają bushcraft i wystawiają się specjalnie na niewygody po to, żeby wrócić później do domu i docenić te ciepłe łóżko, by docenić wodę w kranie, ciepłą wodę w kranie, elektryczność, dostęp do internetu i wszystkie rzeczy, które traktujemy jako oczywistość. I zauważyłem, że on jest bardzo szczęśliwym człowiekiem i takie właśnie techniki, techniki wystawiania się na nieprzyjemności, techniki wystawiania się na wygody, to są techniki stoickie, zwane dobrowolną ascezą, które pozwalają nam odczuwać szczęście i odnaleźć szczęście, docenić rzeczy, które mamy, poczuć wdzięczność za to, że mamy życie takie, jakie mamy w dzisiejszych czasach, z takim morzem dostępnych wygód, różnego rodzaju technologii, które dostarczają nam rozrywki, pozwalają nam zarabiać na życie. Doceniamy to dopiero wtedy, kiedy sobie odbierzemy tego typu wygody, kiedy postoimy w kolejce dłużej, wrócimy do domu, będziemy mieli większą satysfakcję z tego, że jesteśmy w tym domu, gdzie już nie musimy stać w tej kolejce, słuchać narzekania innych ludzi, że będziemy mogli w końcu usiąść i to jest przyjemne. Wystawiaj się specjalnie na niewygody. Kiedy nie znajdziesz miejsca parkingowego, nie klnij, podziękuj. Podziękuj losowi za to, że będziesz mógł więcej czasu spędzić na spacerze do swojego samochodu. Poszukaj go. Więcej się przejdziesz, będziesz miał czas na różnego rodzaju rzeczy, na przemyślenia, na słuchanie podcastu. Ja często to lubię powtarzać, ten argument podcastu, bo to jest niezwykle przyjemne. Podcasty odzyskały mi czas, bo w każdej chwili, która kiedyś była chwilą dla mnie zmarnowaną, jak stanie w kolejce na poczcie, czy spacer gdzieś przez jakieś nieużytki nudne, Był dla mnie udręką, marnowaniem czasu, a teraz nie jest. Bo dla mnie to jest okazja. Podobnie korki traktuję. To jest ogromna niewygoda, dla niektórych ludzi wręcz tragedia po prostu. Ale kiedy masz korek, to odpal podcast, posłuchaj, zastanów się, zadzwoń do kogoś, przedyskutuj jakiś temat. Technologie dają ci teraz możliwość konfrontowania swoich pomysłów. Połącz się z czatem G P T, włącz, y, syntezator mowy w czacie G P T i zacznij z nim rozmawiać, zadawać pytania na różne tematy, które cię dręczą. Nie zmarnujesz czasu. Przejdź się te kilka przystanków, kiedy ucieknie ci autobus, albo specjalnie wyjdź z domu wcześniej, żeby przejść się, a nie jechać. Nie woź tyłka pod sam sklep, nie woź tyłka swojego pod samą firmę. Przejdź się. Upieczesz wiele pieczeni na jednym ogniu tak naprawdę i uzyskasz o wiele większą satysfakcję później, kiedy już y, będziesz mógł korzystać z tych wszystkich y, przyjemności, których dostarcza współczesny świat pełen wygód, technologii, twoja kanapa i twój koc w domu. I wtedy ten kokonizm dostarczany w takich zdrowych dawkach będzie dla nas służył jako fajny reset po takim dniu ciągłego zasuwania na pełnych, na pełnych obrotach. Pozwoli nam też docenić w tych chwilach kokonizmu, docenić nam to, że możemy sobie na to pozwolić, ale nie zapominajmy o tym, że kiedy przesadzimy z tym kokonizmem, to może nas to po prostu zniszczyć. Traktujmy to, to dawkowanie przyjemności w sposób mądry, rozważny. Niech ono służy nam do tego, żeby się rozwijać i żeby być szczęśliwym człowiekiem, doceniającym to, co ma na co dzień, bo inaczej, no i bo inaczej może być kiepsko. To tyle. Jeżeli podobał Ci się ten film, ten przerywnik z sarnami, mam nadzieję, to bardzo będę wdzięczny za to, że zasubskrybujecie mój kanał. No i do zobaczenia w następnym filmie. Hej! Idziemy, Miśku.